Myślę, że ich zaangażowanie i poświęcenie w działalność społeczną przyczynia się do rozwoju naszej gminy.
Sporo wniosków wpłynęło w tym roku?
Tak, była to spora grupa i kapituła miała problem, żeby wybrać z tej grupy grupę nominowanych i wybrać tych, którzy otrzymali główną nagrodę, statuetkę gminy Przygodzice.
Z tego co wiem, będzie też specjalne wyróżnienie, specjalna statuetka wójta gminy Przygodzice Krzysztofa Rasiaka. Kto ją otrzyma?
To wyróżnienie wójta gminy i przewodniczącego Rady Gminy jest wyróżnieniem szczególnym dla osoby, która przez 55 lat swojego życia zawodowego pracowała na rzecz mieszkańców naszej gminy, oczywiście na rzecz naszych najmłodszych, prowadząc ich od chwili urodzenia do często ostatnich chwil życia.
Do kapituły wpłynęło w tym roku bardzo dużo wniosków, około 100 w sumie we wszystkich kategoriach. Rozpatrywanie wniosków jest dość trudne, bo praktycznie wszystkie osoby, na które były wnioski pisane, zasługują, no ale trzeba wybrać najlepszych. I żeśmy w zasadzie przyjęli taką selekcję, że <clears throat> wytypowaliśmy najpierw 20, z 20 dziesiątkę, a z dziesiątki najlepszych. I w ten sposób z tych najlepszych jeszcze dyskusja i w formie głosowania odbywało się przyznanie statuetki w danej dziedzinie.
Obrady były długie?
No, parugodzinne. Parugodzinne, około chyba 7-8 godzin żeśmy te wnioski rozpatrywali.
Każda kategoria jest ważna?
Tak. Według nas, według mnie, według kapituły, tak, ważne. Bo praktycznie działalność społeczna odbywa się we wszystkich kategoriach. I firmy, i kultura, i praca społeczna. Także uważam, że te kategorie no, są ważne.
Nie wiem, można przejść.
W kategorii działalność kulturalna laureatem statuetki zostaje Robert Kaczmarek.
Czym dla Ciebie jest ta statuetka?
Statuetka jest dla mnie dużym wyróżnieniem, chyba największym w moim życiu. Bardzo się cieszę, że kapituła wyróżniła mnie. Tak jak powiedziałem już wcześniej, jestem jeszcze osobą młodą, rozwijającą się, ale Widocznie no, jakąś część swojego wolnego czasu oddałem na rzecz mieszkańców i oni to docenili.
Będą kolejne publikacje?
Będą kolejne publikacje. Co prawda sprawa nie jest taka prosta, bo napisanie dobrej publikacji to jest około roku czasu, ale są już teraz wstępne rozmowy, żeby napisać jeszcze coś większego. Zmierzamy do napisania monografii Przygodzic.
Szanowni Państwo, statuetkę otrzymuje Katarzyna Pawłowska.
Czym dla córki będzie ta dzisiejsza statuetka?
No powiem nieskromnie, że kolejnym wyróżnieniem. O. Bo ta przygoda trwa już ładne kilka lat i od początku, od najmłodszych lat już powiem, że była bardzo dobra, no powiem, że najlepsza nawet. I zawsze jakieś nagrody ją spotykały. Nie? Na przykład przy okazji satysfakcja dla nas, nie? Dla mnie, dla żony, dla rodzeństwa, no, które też zresztą rodzeństwo jeździło razem z nią.
Gdzie w tej chwili jest córka? Gdzie przebywa?
Na zgrupowaniu na Wyspach Kanaryjskich przygotowuje się do Pucharu Świata w Manchesterze. Jest to w przeciągu roku już z tych dalekich wyjazdów któryś tam, dodam, że był Pekin, było Sydney, była Białoruś, bardzo blisko zresztą.
Będzie olimpiada?
No żyjemy tam. Wszędzie tam, gdzie jedzie, to zbiera punkty na tą olimpiadę. I liczyła właśnie, ostatnio była w Pekinie, liczyła na to, a tam się rozchorowała. Miały być cudowne wrażenia, była choroba niestety. Ale tam uciekły punkty, ale miejmy nadzieję, że zbierze gdzieś indziej. Będziemy się cieszyć z naszej olimpijki tutaj.
Pani Barbara Szymanowska.
Szanowni Państwo, w tej kategorii statuetkę odbiera pan Ferdynand Magdański. Gratulujemy.
Starałem się o rozbudowę punktu lekarskiego w Dębnicy, który w okresie lat 80. próbowano zamknąć. Starałem się o inne rzeczy, starałem się o gabinety w szkołach. Teraz te piękne uroczystości. Sądzę, że jeszcze jestem na tyle sprawny, że jeszcze może się do czegoś przydać. No, dziękuję bardzo za wyróżnienie. Jeszcze jedna rzecz. Chciałem osobiście jeszcze podziękować osobom, które mnie nominowały, szczególnie panu sołtysowi i Radzie Sołeckiej i panem radnym, którzy mnie wytypowali na to piękne wyróżnienie. Dziękuję uprzejmie.
Niezmiernie miło, że mogę dzisiaj odczytać, kto otrzyma statuetkę. Dzisiejszą statuetkę otrzymają Koło Gospodyń Wiejskich Boguchwałów.
Tomek wszystko zajmuje całą przecież. Nie?
Szanowni zebrani, statuetkę otrzymuje Stowarzyszenie Rozwoju Wsi dla Wysocka Małego i Smardowa.
Myślę, proszę Państwa, że nie musimy z Panem Przewodniczącym przedstawiać pana doktora. Pan doktor jest z nami od tylu lat. Myślę, że dla wielu z naszych mieszkańców był od chwili narodzin i to jest, myślę, najważniejsze. Szanowni Państwo, pan doktor Jan Szczekiel.
Dziękujemy i życzymy wszelkiego najlepszego kultury za wszystko, co do tej pory otrzymaliśmy i powodzenia i zdrowia wszelkiego najlepszego.
Podziękowania i życzenia dużo, dużo zdrowia, dużo sił i wytrwałości na następne lata pracy.
Czy może ktoś przyjdzie mi pomóc?
No właśnie, dobrze, już prosimy. Pani Halinko, możemy? Możemy poprosić?
Proszę Państwa, 55 lat pracy to jest jednak kawał historii. Ciekawych opowiadań miałbym chyba na cały wieczór, tutaj nawet na całą noc. Tyle było różnych przypadków ciężkich i bardzo kłopotliwych. Ale proszę Państwa, jestem świadkiem olbrzymiego postępu w medycynie, szczególnie w kardiologii, ortopedii i innych dziedzinach. Proszę Państwa, poza tym na samym początku było bardzo trudno z komunikacją i z wszelkimi lekami, nawet takimi prostymi, gdzie ratowało się życie.
Proszę Państwa, na początku mojej pracy jeżdżałem rowerem na wizyty domowe. Później oczywiście motocykle i syrena. Syrena to, proszę Państwa, dla mnie tak jak Volkswagen albo Mercedes, proszę Państwa, tak się działo. W każdym bądź razie <clears throat> obecnie pracuję w przychodni w Czarnym Lesie zupełnie nowoczesnym stylem. I proszę Państwa, poza tym cieszę się, że zdołałem opanować nowoczesność, ale też szanuję tradycję w leczeniu chorych. Ale poza tym chciałem wspomnieć, że największą cenę, największą wartość dla człowieka zawsze jest zdrowie. O tym powinniśmy wszyscy pamiętać. Teraz chciałbym też wspomnieć, jakie kłopoty mamy z przyjęciami. Fundusz Zdrowia ogranicza nas czasem do przyjęcia chorego.
Myślę, że spotkamy się tutaj w licznym gronie przyjaciół, którzy nas odwiedzą i w sposób szczególny uczcimy to dziesięciolecie współpracy. Myślę, że ten rok minie szybko i będzie poświęcony przygotowaniom na to spotkanie przyszłoroczne. Dziękuję.
Szanowni Państwo, postanowiliśmy z Panem Przewodniczącym Rady Gminy Przygodzice przygotować dla naszych drogich przyjaciół drobny suwenir z podziękowaniami za dotychczasową współpracę. Pozwólcie Państwo, że ten suwenir etui wręczymy naszym przyjaciołom.
Na pewno i to podczas wielu lat będziemy pamiętać. Un grand merci. Au revoir l'année prochaine. Un grand merci pour la présence.
Ze swojej strony pan zastępca mera chciał w podziękowaniu ofiarować również pamiątkę, album, który przedstawia piękno ziemi Witry i okolic Witry.
Cette ville a été bombardée durant la dernière guerre mondiale. Et dans ce livre, il y a les anciennes photos, c'est-à-dire des photos d'archives qui vont permettre de revoir un peu.
Drodzy przyjaciele, dobry wieczór. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że jesteśmy znów z wami dziś wieczór we Przygodzicy. Teraz mówię po francusku. Je vais vous donner lecture d'un message de Monsieur le maire de Luitré qui, parce qu'il est retenu par ses obligations professionnelles,